Witajcie kochani. Jesteśmy tym samym składem, czyli ja i Damian, na rzece Sok. No chyba z 2 miesiące po tym, jak byliśmy tu ostatnio, nie?
No.
Co ryba była na tarle. Potem były inne plany, inne wyjazdy. I przyjechaliśmy tu znowu zobaczyć, czy coś będzie brało. No myślę, że jakieś płocie, że te płocie się już wytarły. No na pewno się wytarły. Myślę, że płoć, hybryda, ładniejsze płocie może nam się uda połowić, nie? No i zobaczymy, no spróbujemy wam to nagrać. Damian był godzinkę wcześniej, już zdążył się rozłożyć, ja się rozkładam, już mam zanętę namoczoną, przetrzeć i ogień. Jak będzie, no to się okaże. Straszyli, że dzisiaj będą upały i słonecznie, na szczęście nie. Nie jest zimno, jest fajnie, ale nie ma tych upałów, nie ma tego słońca. Z czego się bardzo cieszę. No cóż, próbujemy.
Próbujemy.
A co wyjdzie, to zobaczymy. Oglądajcie.
Losował.
Drugi rzut, druga rybka. Zaczyna się dobrze. Fajnie kopią, naprawdę. Rybcie sympatyczne. Naprawdę ładne płocie. No. To może użyjemy podbieraka, bo szkoda szczytówki. Bo łapię dość delikatnym kijem, co daje mi wielką frajdę. No i zobaczymy. Drugi rzut, druga rybka. Oby tak dalej. Jest i kolejna po kilku minutach. Bardzo fajne płocie.
Ale są jeszcze większe, także na nie właśnie liczę. Zakładam kukurydzę, także brania są rzadziej, ale wiecie, no, eliminuję tą małą rybkę, nie? Chyba że po prostu na kukurydzę przestaną te brać ciut większe, no to przejdę na białe robaki, nie? A teraz spróbujemy kukurydza. Damian też na kukurydzę łowi. Damian z rana wcześniej miał ładne dwie hybrydy. Także liczę, że może jeszcze jakaś przyjdzie hybrydka. Zamelduje się. Będziemy próbować. No i Damian coś zaciął większego. Chyba że to szczupak. Tradycyjnie.
Szczupak.
Szczupak. I jest. No fajna będzie płotka, mi się wydaje. Bo kopię. Ale nie biorą cały czas non stop. Jedna, dwie. Nie jest dużo. Jedna, dwie. Lub nawet jak jest nie zacięte, to jedno, dwie, dwa brania i cisza. One chodzą po prostu niewielkimi ławicami i jak ino jest pierwsze branie, od razu do koszyka daje więcej czy robaka, czy kilka kukurydz, więcej towaru, żeby je przytrzymać w łowisku, no nie? A jak przestają brać, to nęcę samą zanętą, żeby ich zapachem ściągnąć. Jak już ściągnę, no to do koszyka więcej daję robaków czy kukurydzę, no nie? Żeby je przytrzymać na dłużej, wtedy odłowić te dwie sztuki na przykład, czy trzy, jak się uda. I one znowu sobie idą, no nie? No i tyle. Jeżeli one są, jeżeli przyjdą, to branie jest praktycznie w ciągu minuty. Jeżeli ich tam nie ma, to trzeba czekać 10 minut na branie.
I tak to wygląda, no nie? Natomiast brania jak są, to są konkretne, silne, mocne, wyraziste. Nie jest to jakieś tam skubanie delikatne. Cały czas próbuję na kukurydzę. Damianowi przestały brać, przerzucił się na czerwone robaki. Na magetsy, no, czyli na białe robaki o kolorze czerwonym. I miał tam jakieś branie. Chyba dwie sztuki wyciągnął teraz. No i tyle. Możemy sobie bajdurzyć, bajdurzyć, a ryby i tak robią to, co one chcą, nie? Niepokoi mnie to słońce, które wychodzi, bo nie jest tutaj dobre, to nie jest głęboka woda, dużo szczupaków i słońce po prostu nie pomaga, nie? Ryba staje się ostrożniejsza, boi się szczupaka, albo się kryje gdzieś po jakichś krzakach. No ale jest wiaterek lekki i to pomaga akurat, no nie? Ale że to nie koncert życzeń, jest jak jest. Będzie fajna, duża płoć. Tak myślę. Jest, patrzcie się, fajna, ładna. Piękna płoć, piękna płoć, kochani. Popatrzcie. Piękna płoć. Czego chcieć więcej? <laughs> Miska się cieszy. <laughs> Oby tak dalej. Czas na kawkę.
No.
Co tam u ciebie, przyjacielu?
Rano szał. Teraz się troszeczkę uspokoiło u mnie. Dlatego za drugą wędkę rzuciłem tam, wiesz, troszeczkę dalej.
Mhm, widzę właśnie.
Pod drugi brzeg. Może coś tam.
Grubiej, ciężej, co?
No. Zobaczymy. Trzeba kombinować.
Z rana, no ty byłeś wcześniej ode mnie, mi się nie chciało wstać, ale jak przyjechałem z rana, to widziałeś, rzut, rybka, rzut, rybka, a teraz już jest chimerycznie.
Tak. No.
Jedna rybka, jedno branie na 10 minut, na 15 minut.
Tak.
Wstrzelisz się, zatniesz, jest. Nie. I mniejsze ryby teraz mi się wydaje. Te płotki coraz mniejsze.
No mniejsze, mniejsze.
Jednak dobrze byłoby tutaj być właśnie rano. Czwarta, skoro świt i te 3-4 godzinki to jest wtedy.
Tak.
No tak jak już teraz jest pół do 11 chyba, to już jest lipa, no nie?
No jeszcze to słońce wychodzi, przebija się. Jak to...
To słońce daje czadu.
No ale nic no. Kawkę wypijemy i do przodu, no.
No oczywiście.
Próbujemy dalej, nie?
Jak najbardziej.
No to dobra. Kolejna rybcia. I kolejna. Fajne rybki biorą, fajne płocie. I jest atomowe branie. Pięknej płoci. Naprawdę dzisiaj te płocie są atomowe. Hopala. Cudowne. Cudowne. Popatrzcie się. No nie mówcie, że nie są piękne. Mamy i kolejną rybkę. Jak założę białe robaki magetsy, no to brania są praktycznie natychmiastowo, ale małe ryby. No i nawet ciężko zaciąć po prostu. Są to małe rybki. Ja mam dość duży haczyk, bo mam 12, więc przy tych małych rybkach ciężko zaciąć. No nie, ona mi wyskoczyła z podbieraka. Muszę wam mniej kawy pić. I te małe płotki ciężko zaciąć, no nie? A wyciągam, no to po prostu robaki są wyssane, a zacięcie puste, no bo to malutkie. Więc rezygnuję praktycznie, cały czas rezygnuję z białych robaków i łowię cały czas na kukurydzę. Z kukurydzą ma to do siebie, że biorą większe płotki, ale na branie trzeba bardzo długo czekać, nawet i 10 minut.
No i nie zawsze się to zatnie, no nie? Ale trzeba próbować. Natomiast przy robakach praktycznie branie jest od razu, tylko nie idzie zaciąć, czyli drobnica. No i po co to? Po co mam się bawić w drobnicę? Cały czas do koszyka dodaję martwych robaków i dwa ziareczka kukurydzy. Nieważne na co łowię, czy łowię na kukurydzę, czy na robaka, cały czas dodaję to samo do koszyka, nie? I cały czas te rybki tam, odległość 20 metrów, 25 metrów. Nie chciało mi się mierzyć, bo nie nęciłem wędką do nęcenia. Nawet z ręki nie nęciłem, po prostu. Zacząłem łowić i tyle, nie? I tak mówię, no nawet do 10 minut trzeba czekać na branie, ale kochani, to są atomowe brania. Nawet niewielkie te płocie, chociaż wszystkie są takie fajne, naprawdę zgrabne, może długościowo nie, ale grube, ciężkie płocie, bardzo silne i naprawdę te brania są atomowe. To nie jest jakieś tam skubanie. Na magetsy tak, skubią, czyli wiem, że drobnica, natomiast na kukurydze są to brania atomowe. Szczytówka walnie tak, że nie ma się wątpliwości, czy to jest branie, czy nie. I coś czuję, że ten film będzie miał właśnie taką nazwę. Atomowe płocie. Siłujemy się z dużą rybą, ale to będzie szczupak na 100%. Tak, tak, tak. Trzyma mi płoć w pysku. Ojajajaj. Zobaczymy, czy go wyciągnę. Ładny, ładny jest. Ale musiałem totalnie poluźnić kołowrotek, bo się boję o wędkę. Po prostu najwyraźniej się boję o wędkę.
Damian weźmie kamerę. Puścił. Płoć odzyskana. Ha. Patrzcie, co z nią zrobił. Skurczybyk. Patrzcie się.
Ale jest masakrowana.
Widzicie? No niestety. Mamy kolejną rybkę. Tuż po ataku szczupaka. A tyle co mówiliśmy, że szczupaki nie atakują. No chwilę później zaatakował. No źle to wyglądało. Puściłem tą rybę, ale wiadomo, że ona nie przeżyje. Pewnie padnie ofiarą szczupaka za chwileczkę. No niestety takie sytuacje się zdarzają w wędkarstwie. Czy to jest jakoś nad wyraz humanitarne, czy nie? W końcu to z mojej winy ten los ją spotkał, bo w inny sposób mogłaby nie zostać zaatakowana. No ale tak się w wędkarstwie zdarza, niestety. Szczupak był taka 60, nieduży był. Dość zajadły. Trzymał ją cały czas, ją trzymał w pysku. W pewnym momencie puścił, na szczęście nie straciłem przyponu. No i tyle. Rzucamy dalej, próbujemy dalej. Coś może się jeszcze dołowi. Branie już jest. Naprawdę nieduże płocie, nawet ta, którą wyciągłem teraz, po prostu na tą kukurydzę, wiecie, to nie ma skubania, że tam ściółka wam drży, tylko jest od razu BUM! To mi się podoba.
Jest ciepło, ale wietrznie. Myślę, że ten wiaterek robi robotę, bo gdyby nie było wiatru, to co jakiś czas słońce wychodzi, dość mocno grzeje, to byłoby kiepsko. Ale o tym już mówiłem. Jest sympatycznie. Jest kolejna fajna rybka. Słuchajcie, na tym kiju bajka, bajka. Średniej wielkości płocie, ale na tym kiju dają takie doznania fantastyczne. Piękna płoć, piękna. Oby tak dalej. Kolejna rybeńka. Nie jest taka duża, więc podbieraka mi się nie chce używać, a że to nie zawody. Taka płotusia. Jest kolejna płoć. Naprawdę atomowa płoć. Myślałem, że mi zrzuci wędkę z arma. I wcale nie jest duża, kochani, naprawdę. Jakieś tam maleństwo też nie jest, ale brania są naprawdę bardzo silne. Wędka leży 6, 7, 8 minut, nic się nie dzieje, a za chwilę BUM! Nie wiesz, co się dzieje. Panika, strach w oczach. Można popuścić. A tu tylko płoć. Ale było atomowe branie. Coś pięknego. Muszę chyba spodnie przebrać, bo normalnie fantastyczne łowienie. Te płocie, wiecie, nie są jakieś olbrzymie, to nie są czterdziestki, ale są bardzo silne. Myślę, że jakiś Są 3 tygodnie po tarle. Może miesiąc góra. Odzyskały siły, kolory, wigor. No coś pięknego. No coś pięknego. I te brania są rzadkie, ale atomowe. Oby tak dalej. Roach. I znowu mam atomową płoć. Dobre 15-20 minut było cisza. Przepłynęła łódź, zmąciła to wszystko i od razu atomowe branie. Bardzo fajne płoci. Przesympatyczna rybka. Tam sobie pasjonat, nie wiem, surfingu czy czego na tej desce naparza tym wiosłem. Każdy tam ma swoje hobby. Jest fajna rybka, fajna płoć. Słońce wyszło, ewidentnie ryby przestały żerować. Myślę, że jeszcze z godzinka i to będzie wszystko na dzisiaj. Jeszcze chwilę zostaniemy. Brania ewidentnie siadły gdzieś od godziny.
Było drugie branie. Także prawdopodobnie na dzisiaj to już koniec. Chyba że wieczorem by brały, ale wieczorem już nas tu nie będzie. Słuchajcie, naprawdę te ryby nie są duże, ale silne. Bardzo silne. I pobierają tak agresywnie. Ale patrzcie, jaka ciekawostka. Cały czas, bo jakieś 3 godziny niecałe może, łapałem na kukurydzę, brałem na kukurydzę. Ale cały czas do koszyka wrzucałem sobie magetsy mrożone, nie? Rozmroziłem rano i nagle, jak ręką odjął, przestały brać na kukurydzę. Ale już miałem przygotowane łowisko pod robaki, nie? Bo cały czas szło tam do koszyczka zanętowego 5, 6, 7 robaków. Cały czas, cały czas. I sobie przygotowałem łowisko pod robaki, więc nie martwiłem się, że przestałem na kukurydzę brać, bo rzuciłem na robaki i od razu branie. To nie, że tam czekałem, no, poplątałem, rozmawiam z wami, do was bardziej. O Jezu, o Jezu, o Jezu. I miałem przygotowane stanowisko i praktycznie od razu branie. To samo zrobił Damian i to samo. Od razu branie. Także warto, pomimo że łowicie na kukurydzę, czy na odwrót oczywiście, to warto inne przynęty też do koszyczka sukcesywnie dodawać, bo na kukurydzę przestały brać, założę magetsy od razu branie, drugie branie, trzecie branie. Bo już łowisko tam z robakami jest też zanęcone po troszeczkę, po troszeczkę. Te ryby już tam się przyzwyczaiły do tych robaków, więc rzucam na haczyku robaki i one biorą od razu. To taka ciekawostka. No to ludkowie, my kończymy łowienie. Jakieś ponad 5 godzin wędkowania. No wiecie, jak to jest. Przerwa na kawę, ciastko, także no powiedzmy 5 godzin wędkowania. Pokażę, co udało się złapać. Bardzo dużo ryb może nie mam, ale ładne, grube płocie.
O, trochę tego jest. Muszę powiedzieć wam, kochani, że troszkę tego się nazbierało tam.
No, jest tego sporo.
Nie? Tak, wiesz, tak łowisz, łowisz, wydaje się, że same te płotki, ale... Nie, ty podnieś tamto. Tu, ja to sam wyrzucę, tylko...
Okej.
Widzisz, popatrz. Jest Walenty. Widzisz, ty trzymaj to. Ty prosiłem to, wiesz, bo one uciekają.
Okej.
To. O. Dziękuję. To są moje ryby. Damiana ryb nie pokażemy, bo Damian nie ma siatki, on nie bierze siatki, nie wiem czemu.
No bo wiesz, ja tę siatkę to tak na zawody głównie. A tak to wiesz, na rekreacyjnym łowieniu to...
Aha. Powiem wam, że troszkę tego jest, no popatrzcie się.
Następnym razem będę miał siatkę.
Dobra. Zobaczcie. Trochę tych ryb jest. No mógłbyś z bliska pokazać tutaj. Popatrzcie się. Piękne, ładne płocie. Żółte takie niektóre. Zobaczcie się, co tutaj płoci jest. Naprawdę, patrzcie się, jakie piękne płocie. Nie są to 40 jakieś tam olbrzymy, ale naprawdę. Takimi płociami to... O, ho, ho. Takimi płociami to można by było wyniki robić na zawodach, nie? Słuchajcie, patrzcie się, jakie płocie. I to kurde, jedna do drugiej podobna. O, słuchajcie, patrzcie się. Cudowne ryby, cudowne. No cóż, kochani. Jeszcze zdjęcie jakieś trzeba zrobić. My kończymy tą zasiadkę dzisiaj. Rybki za chwilę wracają do wody. I tyle. Mamy zamiar tu przyjechać za 2 tygodnie, czy za 3. Połowić, ale przyjedziemy dużo wcześniej rano, kiedy jeszcze te hybrydy biorą. Może uda się złapać. Damian był z półtorej godziny wcześniej ode mnie, to rano chytał hybrydy. Ja już hybrydy nie chyciłem, same płocie, ale przepiękne. To tyle, ludkowie, na dzisiaj. Kończymy tą imprezę. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie i do następnego razu. Cześć, ludkowie!